Cześć moje drogie osoby spod znaku raka, witam serdecznie. Zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Będzie właśnie w troszkę tej nowszej wersji. Zobaczymy, jak on się przyjmie i czy Wam się tutaj nadal spodoba. Dziękuję za to, że jesteście, dziękuję, że odwiedzacie kanał, no i fajnie komentujecie. A jakie karty dla Was? Już patrzymy. Single rycerza pucharów mają osoby zajęte królową denarów, osoby szukające pieniędzy, pracy diabła, osoby mające pracę, kartę śmierci, na finanse rydwan, atmosfera tygodnia król pucharowy, no i szóstka mieczy w aspekcie zdrowia, więc układ jest trochę mieszany, ale niesie też bardzo fajne informacje i myślę, że też fajną energię nadziei. Natomiast co tutaj się będzie działo? Rycerz pucharów jest dla singli. Jest to karta oczywiście specyficzna, czczych obietnic i powrotów jakichś do przeszłości. Ktoś do nas może wrócić lub my będziemy energetycznie na przykład szukać w tych samych miejscach, czy działać w podobny sposób, jeśli chodzi o kwestie uczuciowe. Natomiast musimy uważać, bo jest to karta oczywiście fajnych relacji romantycznych, ale nic nie wnoszących do końca, dlatego że rycerz pucharów kojarzy się z czymś, co się powtarza, a to, co już było nieskuteczne, niestety zatoczy koło i da nam do zrozumienia, że tu w tej materii się po prostu nic nie zmieniło. Natomiast jeśli mamy kogoś, mamy królową denarów i tu kobiety będą pragmatyczne, poukładane, będą takimi gospodyniami, paniami domu, układającymi wszystko pedantycznie. Musi być tu prawie, że jak w wojsku, ale w tej kwestii właśnie czystości, perfekcji, tutaj zarządzania takiego właśnie racjonalnego. Raczej powinnyście się kierować chłodnym i takim surowym osądem, ale mądrym jednocześnie. Natomiast też musimy uważać na ingerencję interesownych, materialistycznych kobiet w stosunku do nas, do naszego otoczenia uczuciowego. Natomiast diabeł, jeżeli szukamy pieniędzy, pracy, jest kartą pokus, oszustw, manipulacji. Również my też możemy się oszukiwać w jakiejś kwestii i musimy uważać, byśmy nie ulegali jakiejś iluzji, byśmy nie stali się więźniami jakiejś koncepcji czy własnych pożądliwości, bo przez to możemy wpaść w kłopoty, możemy zostać oszukani, wykorzystani i wplątać się w coś, co dla nas będzie niekorzystne. Natomiast śmierć jest dla osób, które mają tutaj pracę i to jest karta zakończeniowa. Oczywiście w skrajnych przypadkach też nieść może zakończenie współpracy, owszem, natomiast ogólnie zakończenie jakiegoś etapu, relacji, projektu, jakichś aspektów po prostu, które zmieniają dane otoczenie zawodowe, dane otoczenie w ogóle pracownicze, zmiana układów.
Ale też na przykład my możemy zmienić własne podejście, które na przykład pozwoli nam na wejście do nowego etapu, byśmy inaczej tutaj spojrzeli na pewne kwestie, byśmy inaczej działali. Karta też jakichś spraw z przeszłości, które wbrew pozorom mogą wrócić, ale generalnie idzie bliżej nieokreślona losowa zmiana. Natomiast finanse. Rydwan, finanse. Tutaj finanse mogą wymagać od nas sporej odwagi, takiej tutaj siły, determinacji. Pieniądz możemy zdobyć w podróży, w ruchu, dzięki podróży, dzięki jakimś wiadomościom, które wykorzystamy i jakby ten pieniądz będzie wymagał od nas dużego zaangażowania, natomiast jeśli będziemy właśnie odważni, silni, to możemy tutaj naprawdę sporo zyskać. Natomiast atmosfera tygodnia to Król Pucharów. Król Pucharów niesie informację, że dostaniemy jakąś pomoc. Król Pucharowy jest fajną kartą, bo mówi, że tutaj możemy dostać pomoc od lekarza, ciepłego prawnika, osoby w ogóle serdecznie do nas usytuowanej, która nieść nam będzie cenne informacje, właśnie pomoc i która wskaże nam właściwe ścieżki. Na pewno możemy liczyć na propozycje jakieś, właśnie ciekawe informacje, no i jakiś gest w naszą stronę, który nie będzie interesowny, a będzie właśnie ciepły i taki intencjonalnie pozytywny. Natomiast zdróweczko, sześć mieczy, karta oddalenia się od tego, co jest złe, karta brama, karta przejścia, karta czasem oczywiście operacji, zabiegów, podróży w ramach oczywiście tutaj kwestii zdrowotnych, dalekich nawet podróży, które niosą nadzieję i które niosą światło, bo dają właśnie tutaj pozytywne rozwiązania. No i jest to też karta oczywiście oderwania się od ogólnie kłopotów, stresów, relaksu, spokoju. Tutaj woda, tak, symbol wody może nieść nam ukojenie, czyli możemy pomyśleć o na przykład pójściu na basen, pływaniu, relaksie w jacuzzi na przykład, czy na przykład jakiejś terapii, która też wiąże się oczywiście z wodą, ćwiczenia jakiejś w wodzie. Woda jako symbol tutaj kojący. Zwróćmy uwagę oczywiście na oczy, układ oddechowy, płuca i klatkę piersiową, natomiast generalnie sama w sobie jest kartą naprawdę dobrą i niosącą właśnie to pozytywne światło. Tego bym się trzymała. Wszystkiego dobrego, pozdrowionka. No idziemy dalej do lwów, kochanych lwów. Lwiątka, już idziemy do Was. Co u Was? Drogie lwy, dziękuję, że jesteście. Fajnie, że jesteście. Kolejny tydzień, kolejne możliwości, kolejne aspekty. No i ten poszerzony nieco horoskop. Zobaczymy, jak Wam się dalej będzie podobał. Czy będzie się podobał, co zrobić, co zmienić, co dodać. To tego dowiemy się od Was. Ja się dowiem przede wszystkim. A jakie karty dostaniecie na ten tydzień?
Single, rycerz buław. Osoby zajęte, księżyc, osoby szukające pieniędzy pracy, wędrowiec, osoby mające pracę, piątka mieczy, finanse, król denarowy, atmosfera tygodnia, sprawiedliwość, no i zdrowie, umiarkowanie. Więc układ no, jest troszkę tutaj konfliktowy w pewnych punktach, ale nie jest też zły. On niesie też tylko po prostu informacje ostrzegawcze, na które warto po prostu zwrócić uwagę. No i co mamy? Najpierw mamy dobrą kartę, bo mamy rycerza buław, przygoda, fantazja, no ciekawe relacje, spontaniczne. Tutaj adoratorzy mogą się pojawiać bardzo szybko, informacje z daleka, wiadomości, komunikacja, no coś będzie żywiołowo się tutaj działo, szybkie zbliżenia, tak, zauroczenia. Może nie trwać to bardzo długo, ale naprawdę nieść może nam to niezwykle intensywne przeżycia i warto tutaj wdrożyć się w pewne energie, by chociaż na chwilę przeżyć coś niezwykle fajnego. Natomiast jeśli mamy kogoś, to tutaj karta Księżyca jest kartą iluzji i dwuznacznych sytuacji, ale też kiepskiego osądu tych sytuacji, dlatego że my możemy wpadać ze skrajności w skrajność przez emocje, możemy oceniać kogoś albo zbyt euforycznie, fałszywie, albo zbyt negatywnie, fałszywie. I tutaj właśnie ten aspekt może być dla nas uciążliwy, bo nie będziemy znać prawdy lub nie będziemy mogli dotrzeć do prawdy przez własne złudzenia. Warto szukać złotego środka i racjonalnie oceniać pewną sytuację na spokojnie, ale przy okazji możemy się czegoś dowiedzieć ważnego, bowiem jakaś tajemnica może wyjść też na jaw. Natomiast wędrowiec jest dla osób szukających pieniędzy pracy i wędrowiec jest aspektem oczywiście karty, która mówi, że w tym czasie możemy doświadczać po prostu, a pójdę do tej pracy, nie wiem, założę taką firmę, zobaczę, to będzie eksperyment, będzie to rodzaj nowej, ciekawej ścieżki, ale do niej się nie przywiązuję, tak, po prostu jakby lekko traktuję pewne aspekty. Jest to po prostu doświadczenie, szukanie, lekkość umysłu, podróż na przykład też lub zmiana miejsca zamieszkania w ramach jakiegoś eksperymentu będę doświadczać, szukać. Nie zależy mi aż tak na pieniądzach, ale bardziej na zdobywaniu doświadczeń i przekraczaniu własnych granic. Natomiast jeśli mam pracę, to mam piątkę mieczy i tutaj rzeczywiście jest spadkowa tendencja, bo jest to karta złośliwości, nieprzyjemności, wrogów, którzy się niestety mogą odezwać, plotek, oczerniania. Musimy też właśnie uważać na własne emocje, bo my poprzez zazdrość, zawiść, zagrożenie, lęki możemy także źle oceniać pewne sytuacje, osoby i źle się prezentować. A tutaj musimy w szczególności uważać na własne słowa i postawę.
Natomiast na finanse mamy króla denarowego, który jest kartą dobrych interesów, spotkania z bankowcem, prawnikiem, osobą urzędową, tam gdzie możemy gdzieś tam też załatwić właśnie sprawy finansowe. Jest to karta załatwiania czegoś, co idzie po naszej myśli, ale też i karta skrytych i chytrych nieco osób. Natomiast te finanse powinniśmy pomnożyć lub dobrze zainwestować dzięki jakiemuś opiekunowi finansowemu, który właśnie nam wskaże gdzieś tam pewne tendencje, możliwości. Natomiast atmosfera tygodnia to sprawiedliwość. No jest to karta formalności. Pilnujmy tutaj formalności, dokumentów, to co podpisujemy, na co się zgadzamy. Uważamy na urzędowe kwestie i wykonujmy wszystko, starajmy się przynajmniej robić zgodnie z prawem, bowiem niestety ta karta nieść może informację, że tutaj jakieś zagrożenie właśnie ze strony urzędu, ZUS-u, jakichś kwestii innych formalnych może nad nami po prostu wisieć. I też załatwiamy pewne sprawy na bieżąco. To też jest dosyć ważne, nie zostawiajmy ważnych kwestii na później. A zdrówko? Zdróweczko będzie wymagało kompromisu, bo jest karta umiarkowania. Jest to fajna karta, bo uważam, że ona niesie nam informację o tym, że nie będzie tak źle z nami. Będą lekkie postępy, może nie spektakularne, ale jednak będą i powinniśmy kierować się tutaj jak najbardziej elastycznością w stosunku do siebie. Nic na siłę, ale też nie stać w miejscu. Warto łączyć różne przeciwieństwa, jakieś właśnie aspekty kompromisowe. Także może być tak, że będziemy leczyć się w sposób specyficzny, bo będziemy jakby czerpać wiedzy z jednego źródła i z drugiego i będziemy tym sobie tutaj żonglować, by odpowiednio na przykład uzyskać harmonię i dojść do lepszego zdrowia. Zwróćmy uwagę na biodra, stawy, piersi i aspekt równowagi błędnika w swoim życiu w tym danym momencie. Natomiast jest to karta dobra, dla mnie stabilna i dająca pewne perspektywy. Tego bym się trzymała. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia i przechodzimy dalej. Do osób spod znaku Panny. Witam serdecznie, drogie panny. Już idziemy do Was. Bardzo dziękuję, że jesteście. Cieszę się, że jesteście. Za chwilę Wam przedstawię oczywiście horoskop na następny tydzień. Będzie to horoskop ten troszkę nowszy, troszkę poszerzony. Zobaczymy, co jeszcze dalej się może zmieni. A jak co, to piszcie. Ja chętnie poczytam, zobaczę, jak tutaj reagujecie i co o tym myślicie. Natomiast karty, jakie macie na ten tydzień, to tak, single, Umiarkowanie, osoby zajęte, magik, osoby szukające pieniędzy pracy, kochankowie, osoby mające pracę, 6 mieczy, na finanse 3 puchary, atmosfera tygodnia, rycerz buław, no i księżyc na zdrowie. Tak więc układ jest fajny mimo wszystko, może tam trochę w zdrówku iluzoryczny, ale nie jest źle. Uważam, że fajne tendencje. Zaczynamy od kompromisowej karty. Może nie każdy ją też lubi, bo ona nie zwiastuje od razu spektakularnego sukcesu, ale jest kartą kompromisu, czyli jeżeli chcemy kogoś teraz znaleźć, powinniśmy nagiąć się, ugiąć, zmienić postawę, być bardziej elastycznym, elastyczną, żeby na przykład zbliżyć się do drugiego człowieka, więc żonglowanie możliwościami, swoimi emocjami, tak by harmonijnie, elastycznie dążyć do celu. Postęp będzie, ale wymagał będzie też również od nas po prostu pewnego rodzaju kompromisu. Natomiast magik jest dla osób zajętych. Jest to karta sprytu, wszechstronności. Jeżeli chcemy coś załatwić w tym tygodniu z partnerem, partnerką, zagadać go, zagadać ją, coś zrobić takiego, żeby wpłynąć na jego czy jej emocje, to magik mówi o sprycie, o komunikacji, o elokwencji, o używaniu różnych elementów, tak żeby odpowiednio zaczarować ukochaną osobę, ale troszkę magik nas też może ostrzegać przed właśnie magikowaniem i cwaniakowaniem drugiej osoby, czyli ukochanej w naszym kierunku, ale jesteśmy w stanie się to przed tym uchronić i na czas na przykład obronić przed pewnymi kwestiami manipulacyjnymi. Tak więc my jesteśmy magikami, ale ktoś wobec nas także może być. Natomiast kochankowie dla osób szukających pieniędzy pracy to karta oczywiście trudnych wyborów. Możemy się po prostu wahać, szukać teraz pracy, nie szukać, wchodzić w te układy, interesy, nie wchodzić, założyć firmę, nie założyć, wybrać tę firmę, a może inną. Dylematów naprawdę może być wiele. Kierujmy się głosem serca, emocjami, bo choć brzmi to sprzecznie, to właśnie serce podpowie nam, co jest dla nas najlepsze i co będziemy robić z pasją i miłością. Pamiętajmy, kochankowie to miłość. A osoby, które mają pracę, mają szóstkę mieczy. Karta oddalenia się. Może być oddalenie mentalne, że możemy być w danym miejscu, ale na przykład jednak czuć się daleko w jakimś sensie, tak? Być odizolowanymi. Dla niektórych będzie to odejście, po prostu chęć odejścia lub w ogóle odejście. Karta brama, zamknięcie jakiegoś etapu, zakończenie projektu i wejście na nowe wody, tak, wpłynięcie na nowe wody, nowe opcje, nowe możliwości, podróż też oczywiście służbowa lub w ogóle podróż i generalnie zmiana postawy, zmiana nastawienia.
Natomiast finanse są w karcie trójeczki pucharów. Karta świętowania, zabawy, celebracji. Coś dobrego się wydarzy. Możemy otrzymać nagrodę, pochwałę, takie wiadomości, które wpłyną na to, że będziemy wiedzieli, że te finanse się polepszą. Po prostu coś możemy otrzymać, jakiś dar. No i tutaj będziemy świętować, tak czy owak, jakby finanse będą tym aspektem, nad którym my będziemy się cieszyć i które będą sprawiać nam naprawdę wiele radości. Natomiast atmosfera tygodnia jest w rycerzu buław. Rycerz buław mówi o tym, że będzie to tydzień ruchu, podróży, wielu obowiązków, wiadomości, które będą nagle do nas docierać. Możemy chcieć podróżować, możemy móc podróżować, musieć podróżować. Ten ruch jest wszechobecny i tak samo będzie z wiadomościami. Na nudę na pewno nie będziemy narzekać. No i zdróweczko. Zdróweczko mamy w Księżycu i karta iluzji, obłudy i złudy, łudy w ogóle. Możemy źle oceniać naszą tutaj kwestię zdrowotną, albo ją przejaskrawiać, że a jest super, nic mi nie jest, albo właśnie bardzo się dołować, a tym samym fałszować obraz stanu swojego zdrowia, bo wcale nie będzie tak źle, jakby się po prostu tutaj wydawało. Zwróćmy uwagę na aspekty hormonalne. Bardzo problematycznym aspektem będzie uczucie, czyli możemy właśnie wpadać ze skrajności w skrajności i te emocje mogą strasznie tutaj rozjuszyć nasz stan zdrowia. Karta iluzji i też na przykład informacji, które mogą docierać do nas, a które mogą być nieprawdziwe lub my źle je zinterpretujemy. Na przykład źle spojrzymy na wynik, źle usłyszymy, nie doczytamy czegoś i przez to też wpadniemy w jakąś na przykład panikę emocjonalną, tak? Albo z kolei przeczytamy coś, co będzie dla nas korzystne i będziemy myśleli, że a super, super, a potem się okaże, że jednak wyniki badań wcale nie były takie dobre i trzeba jednak zweryfikować swoje działania. Tak więc tutaj ten aspekt bardzo mocno się pokazuje. No i te złudzenia w kwestii mentalnej mogą dać o sobie znać. Natomiast też jest to karta jakichś złudzeń i na przykład urojonej ciąży w kwestii oczywiście właśnie dzieciątka, tak, czyli trzeba uważać na tą kartę, bo ona jest właśnie tutaj ułudą w jakiejś kwestii i trzeba wszystko sprawdzać po prostu, nawet w aspekcie dziecka, po prostu. Natomiast sama w sobie karta nie niesie jakichś bardzo złych konotacji, z tym, że po prostu możemy ulegać różnym emocjom i właśnie jakiejś ułudzie. A to zwrócić należy uwagę, tak to będzie dobrze. Wszystkiego dobrego. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Hej!